I idziemy kolejny raz w niedługim czasie na Wielką Sowę. Tym razem po pieczątkę. Mamy książeczki, zdecydowaliśmy się je kupić i zdobywać Koronę Gór Polski już z pieczątkami. Niestety zdobyte szczyty przed zapisaniem się do klubu nie liczą się, więc wszystko od nowa. Czerwonym szlakiem. Spokojne, łagodne podejście, bez żadnej spinki. Czemu tak w ogóle wchodzimy kolejny raz na Wielką Sowę? Bo urodził nam się nowy pomysł w tym roku, żeby jednak zdobywać te szczyty z książeczkami i zbierać pieczątki, więc zapisaliśmy się z Maxem do klubu zdobywców Korony Gór Polski. Szczytów do zdobycia jest chyba dwadzieścia osiem w sumie. I potwierdzeniem ze zdobycia szczytu jest, jest pieczątka z tego szczytu albo z jakiegoś obiektu znajdującego się w pobliżu tego szczytu.
Mamy pierwszą pieczątkę yy, z Korony Gór Polski, z Wielkiej Sowy.
Dzięki za oglądanie i mam nadzieję do zobaczenia.